Witajcie, przyjaciele, Witalij Portnikow. Najważniejszym wydarzeniem szczytu liderów państw Azji Centralnej, który odbył się w Taszkencie, było przyjęcie Azerbejdżanu w charakterze pełnoprawnego uczestnika tego formatu spotkań. Aż do niedawna prezydent Azerbejdżanu Ilham Alijew uczestniczył w szczycie Azji Centralnej w charakterze gościa honorowego. Obecnie prezydent Azerbejdżanu z naciskiem podkreśla, że Azerbejdżan staje się pełnoprawnym i aktywnym uczestnikiem nie tylko samych szczytów, ale również szeroko pojętej współpracy gospodarczej państw Azji Centralnej. W znacznej mierze demonstruje to nową sytuację, która rozciąga się nie tylko na Azję Centralną, ale również na Kaukaz Południowy za pomocą korytarza transportowego, który ma połączyć Azerbejdżan z Nachiczewanem poprzez terytorium Armenii po normalizacji relacji pomiędzy tymi dwoma sąsiednimi państwami. Ilham Alijew zamierza przekształcić swój kraj w swoisty hub handlowy służący do wymiany towarów między państwami Azji Centralnej a Turcją. Może to być również swego rodzaju demonstracja głównego gospodarczego zjednoczenia państw Azji Centralnej i Turcji, tworząc platformę dla świata tureckiego nie tylko w sferze deklaratywnej, ale także w rzeczywistości, co stanowi klucz do dalszego rozwoju regionu i umacniania więzi. Oraz w relacjach gospodarczych z udziałem w tego typu platformie państw takich jak Tadżykistan czy Armenia, które formalnie rzecz jasna nie przynależą do świata tureckiego. Jednakże oprócz tego, że tworzone są nowe korytarze transportowe, a wraz z nimi powstają również nowe sojusze geopolityczne. Liderzy krajów Azji Centralnej spotykają się po raz pierwszy od czasu, gdy wszyscy mieli okazję odwiedzić Waszyngton i spotkać się tam z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem. Było to również bezprecedensowe wydarzenie o wielkim znaczeniu dla całego regionu. Wszakże wielu przywódców byłych republik radzieckich pochodzących z regionu Azji Centralnej nie było w Waszyngtonie przez kilka dekad, co jest znaczącą zmianą w polityce zagranicznej. Fakt, że obecny prezydent Stanów Zjednoczonych znacznie bardziej uważnie przygląda się sytuacji w regionie Azji Centralnej niż jego poprzednicy, odzwierciedla osłabienie pozycji Rosji na całym obszarze postsowieckim, co jest bezpośrednim następstwem trwającej wojny rosyjsko-ukraińskiej. Co więcej, kraje sąsiadujące z Rosją w coraz mniejszym stopniu postrzegają byłe republiki radzieckie jako naturalną strefę wpływów Kremla. To fakt, który zmienia dynamikę regionalną. Prawdopodobnie ten rozpad imperialnej przestrzeni stanie się w zasadzie głównym rezultatem zaborczej wojny, którą rozpoczął Władimir Putin i ostatecznie raz na zawsze położy kres rosyjskim ambicjom imperialnym.
Przywódcy państw Azji Centralnej, jak się wydaje, doskonale to rozumieją i desperacko manewrują między Waszyngtonem, Pekinem a Moskwą. Chińska Republika Ludowa staje się dla wszystkich państw regionu znacznie ważniejszym partnerem gospodarczym i politycznym niż Federacja Rosyjska. Jednakże do Rosji należy podchodzić z należytą uwagą, choćby z tego powodu, iż wszyscy dostrzegają tę agresywność, którą rosyjskie kierownictwo polityczne manifestuje w ciągu ostatniego roku. Oni starają się uśpić czujność agresywnej kremlowskiej bestii Putina, aby rosyjski prezydent nie próbował powtarzać w Azji Centralnej tych zbrodni, których już dopuścił się w Ukrainie. Najlepszym przykładem jest niedawna wizyta prezydenta Kazachstanu Kasyma Żomarta Tokajewa w stolicy Rosji. Przywódca Kazachstanu, który świętował swój jubileusz w towarzystwie przewodniczącego Chińskiej Republiki Ludowej Xi Jinpinga, a także podczas spotkania z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem, określił gospodarza gabinetu owalnego jako lidera zesłanego przez Boga. Również w rosyjskiej stolicy nie szczędził komplementów, nazywając Rosję sąsiadem danym od Boga. To oczywiście nie ten sam poziom komplementów, jaki prezydent Kazachstanu okazał prezydentowi Stanów Zjednoczonych. Tutaj, jak widzimy, nie chodzi osobiście o Władimira Putina, a jedynie o państwo, którym Putin kieruje. Niemniej jednak w Astanie być może zdecydowano, że rosyjski prezydent usatysfakcjonuje się chociaż tym pochlebstwem, mając na uwadze jawne niezadowolenie Moskwy spowodowane spotkaniem liderów państw Azji Centralnej z prezydentem Trumpem oraz to szczególne zainteresowanie, jakie Stany Zjednoczone, zresztą tak samo jak Chińska Republika Ludowa, okazują Kazachstanowi. W każdym razie jest niezaprzeczalne, że państwa Azji Centralnej prędzej czy później będą musiały podjąć decyzję. Nie da się usiedzieć na dwóch krzesłach i jest to jasne nawet dla takich liderów, którzy ciągle manewrują między interesami kluczowych graczy jak Kasym Żomart Tokajew czy Szawkat Mirzijojew, których państwa ostatecznie muszą się określić. A dla przywódców mniejszych krajów staje się wręcz oczywiste, jak kluczowe jest wybranie właściwej strony, aby móc utrzymać swoje pozycje oraz efektywnie rozwijać współpracę gospodarczą. Jest jednak oczywiste, że w Kirgistanie, Tadżykistanie, a nawet w Turkmenistanie wszyscy będą z wielką uwagą śledzić, którą ze stron ostatecznie wybiorą Kazachstan i Uzbekistan.
Ważne będzie również, jak skutecznie Kasym Żomart Tokajew i Szawkat Mirzijojew zdołają się zdystansować od niepohamowanej wściekłości Władimira Putina. Wybór strony swoją drogą nie będzie zależał wyłącznie od przywódców państw Azji Centralnej. Będzie on zależał od tego, jak szybko Rosja poniesie geopolityczną porażkę w rywalizacji ze Stanami Zjednoczonymi i Chińską Republiką Ludową. A do tego konieczne jest, aby amerykańskie sankcje przeciwko Rosji działały skutecznie i doprowadziły do załamania rosyjskiej energetyki. Na to, jak się zdaje, stawia obecnie administracja Trumpa, która usiłuje zniszczyć rosyjskie firmy naftowe oraz całkowicie wyprzeć Rosję ze światowego rynku energetycznego. I oczywiście istotne będzie to, jaką zapłatę Chińska Republika Ludowa zażąda od rosyjskiego kierownictwa za wsparcie, które Pekin udziela Moskwie w wojnie z Ukrainą, a także jak szybko Federacja Rosyjska ostatecznie przeistoczy się w prowincjonalne peryferie Chin. W tym momencie, co oczywiste, Moskwa przestanie interesować zarówno Astanę, jak i Taszkent oraz inne stolice Azji Centralnej. Wówczas będziemy mogli mówić o znacznie stabilniejszym i bardziej gwarantowanym rozwoju regionu, niż miało to miejsce, gdy Rosja wciąż wywierała swój destrukcyjny wpływ na dawne republiki radzieckie. Ten moment zbliża się, gdyż pierwszy szczyt liderów państw Azji Centralnej, który miał miejsce po tym, jak wszyscy oni złożyli wizytę w gabinecie owalnym, kolejny raz dobitnie przypomina nam, jak gwałtownie zmniejsza się rosyjski wpływ na byłe republiki radzieckie i jak istotne jest, aby same te kraje aktywnie wspierały ograniczanie tego wpływu, grając oczywiście z Władimirem Putinem w gry, które mają za zadanie uśpić czujność agresywnej kremlowskiej bestii. Dziękuję. Zostańcie, subskrybujcie mój kanał, media społecznościowe, Patreon, Buy Me, GoFundMe, Donatello. Wspierajcie rozwój, korzystajcie też ze wsparcia na YouTube. Pokój Wam.